Witajcie, szanowni widzowie, w takim nietypowym filmiku, który dzisiaj dla was nagram. Będzie nim seria nazywana Martin Horror. Ma, y, horror z Martinem. Tak, będzie taka seria z niektórych horrorów przeglądarkowych, ja to nazwę. Link będzie podany w opisie do tej gry, jeśli byście chcieli zagrać, więc ja teraz zaczynam. Będę się oczywiście srał, jak to zawsze, więc zaczynamy. To jest jakiś obrazek. Hmm, przedstawia jakąś rodzinę z domkiem, chmurką, z dwoma ptaszkami. Hmm, tak. I tu coś... Hmm. Słyszycie ten dźwięk, więc ten dźwięk dodaje takiego powera, ludzie. Więc... <clears throat> O, jest piłka. Ona wydaje jakieś dźwięki. Coś tu jest nie halo, ludzie. No to jest obrazek. Nic więcej nie ma? Jak nic może więcej nie być? Poczekajcie, gdzie ten telefon. O, dobra, już jestem. Hmm. Lol, jakiś cień tam był. No i to jest nadal... O, zaraz będzie... Coś się stanie, bo już... <clears throat> Bo drżał już obrazek, więc... Potłukł się tylko, ja potłukłem, sorry. Nie, nie, nie bójcie się, nie, nie. No tam jest jakaś dziewczynka bez głowy, więc po prostu zarąbiście zapowiada. Dziewczynka bez głowy, a tam. Mam taką siostrę. No ten jeszcze dom. <gasps> Lol. Nie, to jeszcze nie było straszne, nie, jeszcze się nie zesrałem w gacie. The bathroom. No tam widzicie, na dole będzie the kitchen, the living room, the corridor. O, więc zaczynamy. Tam jest jakaś karteczka. Happy birthday, mom! We know that you suffer from illness, but we're sure that you will be fine soon. Love you. To jest jakaś puszka z czachą. Hmm, co to by mogło być? Jakaś trutka? Mogę sobie kibel spuścić oczywiście. Mm, ktoś nie spuścił. A ja was uczyłem kultury. Hmm. To, o. I love you too, kids. I will not love you. I'm promise. I'm promise. Chyba tak. Mm. Zaczynam się bać.
Oczywiście przejdę ten cały horror, to będzie znowu kolejny odcinek. Oprócz Happy Wheelsa, żeby nie było tylko Happy Wheels, ale ty przynudzasz cały czas ten Happy Wheels, zero filmików innych, ale ty po prostu noob jesteś. No teraz trochę horrorków będzie jeszcze. Teraz jest, to się nazywa The House One. Pierwsza część, a jeszcze będzie druga, którą na was nagram później. Następnego dnia, czyli w piątek się odcinek pojawi. Ten się pojawi jeszcze dzisiaj albo jutro, albo jutro mam zrobię promocję dwóch odcinków. Dzisiaj na pewno się pojawi Happy Wheels, bo dzisiaj jest czwartek. Hmm. No niestety, no ja się w ogóle na dzień boję. No to ja spuściłem wodę. Jest cały czas ta sama dziewczynka, kurde. Biała kartka. Jest nagle gin! Pff. Nie no spoko, dziewczynka z krwi i kości. Spokojnie, chill out, chill out. Jeszcze tylko trzy levele, jeszcze tylko trzy levele i możesz iść spać. No to jest ta jakaś laleczka. Mm. Kurde, ta lalka mnie powala po prostu. To jest jakiś kalendarz. Tu jest piąty kamer. Coś tam, coś tam. Nazwijmy to. Coś nie mogę doczytać. Ta lalka jest happy. Lol, jak mi serce pulsuje. Takie Spokojnie, spokojnie, nie bój się nic, to jest tylko gra. Tylko później nie będziesz mógł przez tydzień zasnąć z innym horrorem, który będę później nagrywał. Ale spoko, przeżyję. A mi coś zaswędziało, przepraszam. Jeśli to takie uff, słyszeliście, to przepraszam, ale następnym razem zrobię redukcję szumów. To jest ta lalka i ten kalendarz. Oj, oj. Jakieś odgłosy słychać. Się boję. Boję się. A cześć! Cześć, elo, ziomuś, siema, chodź tutaj, ja się tu bawię.
Taradada. Kolejny cień, spoko. Ludzie, nie bójcie się, kolejny cień. Ja mam to na co dzień. O nie. Może, o, chyba przyciszymy. Żeby było tak słychać, słychać. Na chwilę, ludzie, na chwilę przyciszę. Hmm. Bardzo kusząca propozycja. Hmm. Czekajcie, idziemy tu. Jeden, o. Będziecie to słyszeć. Hmm. A coś tu... O! Jestem Martin Scott School Student I D card. Name is Maria S. Julie. I D code. To jest kiedy żył, kiedy ten... No sporo to on nie żył. What? Coś się... Nie z... To nie jest chyba kiedy żył, bo... Zero urodził się tego, czternaście... Do nich się dni do tyłu liczyły widocznie. Mm. To jest tylko ta lalka, kalendarz. No i ktoś już idzie po nas. Hmm. O lol. Spoko, spoko ziomuś. No jak najszybciej ten go to the... Mhm. Tu się... Da się coś z tym radiem w ogóle zrobić. Ten... No spoko gościu. Elo. Cześć. Jak sobie będziemy w oczy patrzeć? Lo, lo, lo. What the hell? O, spoko, radio można włączyć. Nie. Ja się teraz wyłączę. Nie da się. O lol, on porusza oczami. O lol. Nie, ja się boję. Się boję. O nie, no spoko, obraz się zwalił. Sorry and goodbye. Sorry? Mm, I'm... Nie, goodbye, goodbye. Nadal kręcisz oczami? Nie. On spluwa. No chcę postrzelać. No daj postrzelać. O lol. O lol. O fuck.
O, o. Hmm. Kolejna karteczka. O, nie. I'm sorry to good for what I have done. I love my family, so I kill and my family. It's the only thing I can to do to stay together with them forever. Hmm. Hmm. Nie, spoko, krew się wylewa, nie. Szczeł. O lol, aż mi ciarki przechodzą. O nie, ona idzie po nas. Idź, idź stąd, idź stąd. Kur... Jest spoko luz. Hmm. This is not a true story. All photos, message and store have been made up just for the exception. There is no intention not to respect, discredit and violate any person and all. Więc ludzie, przeszliśmy tę szaloną historię z serii Horror z Martinem. To byłem ja, Martin, mój kanał Martin Games. I zapraszam po prostu do kolejnych odcinków, które będę dla was nagrywał. To byłem ja, Martin. Jeśli filmik Ci spodobał, daj łapkę w górę.